Hej, z tej strony Paweł Grzywocz i witam Cię serdecznie, ponieważ w tym wideo wyjawię Ci moją najlepszą technikę eliminowania drętwej ciszy. Jak widzisz, tytuł kolejnej serii wideo nazywa się Jak zainteresować piękną kobietę rozmową. I uroczyście chciałbym Ci powiedzieć, że przygotowałem dla Ciebie coś, co raz na zawsze rozwiąże wszelkiego rodzaju problemy związane z brakiem tematów, z nudnymi rozmowami, z drętwą ciszą i z niewiedzeniem, o czym rozmawiać z dziewczyną, która Ci się podoba. Rozwiążesz stres, skrępowanie i panikę, że skończą Wam się tematy. I w tym nagraniu, oprócz tego, że wyjawię Ci najlepszą technikę na drętwą ciszę, opowiem Ci także, jak ja się zmieniłem, ponieważ kiedyś byłem dosłownie konwersacyjnym inwalidą, jeżeli chodzi o rozmowy z atrakcyjnymi kobietami. A w dniu dzisiejszym jestem naprawdę interesującym rozmówcą dla kobiet i startowałem dokładnie w takim miejscu jak Ty. Jestem naprawdę bardzo podobny do Ciebie i chciałem Ci pokazać, jak ja to zrobiłem, abyś mógł znacznie przyspieszyć swoją drogę. Zanim przejdę do tego materiału po prawej stronie, chciałbym na początku jeszcze przypomnieć najczęstsze problemy, jakie wypisałeś w ankiecie, którą wysłałem jakiś czas temu. Oto one. Są to dokładne sformułowania, które najczęściej się pojawiały. Ponad 600 osób udzieliło odpowiedzi na pytania z tej ankiety i te odpowiedzi, które tutaj Ci pokazuję, są tymi, które najczęściej się pojawiały w tej lub innej formie. Te problemy były takie najbardziej dobitne. Więc oczywiście najczęściej było zapytanie, nie wiem, o czym ja mam rozmawiać z dziewczyną, aby ją zainteresować. Po prostu jesteśmy inni, jesteśmy różni, więc po prostu domyślnie my już nie wiemy, o czym rozmawiać z dziewczynami. Trzeba się tego nauczyć. Kolejne to boję się, że nawet jeśli dobrze zacznę rozmowę, to że potem tematy się skończą i ona straci mną zainteresowanie. Dużo osób właśnie czuje taką panikę, że nawet jak dobrze zaczną, to potem nastąpi drętwa cisza i wszystko się zepsuje. Chcesz swobodnie rozmawiać z dziewczyną i podtrzymywać interesującą rozmowę tak długo, jak tylko będziesz chciał. Każdy z nas tego pragnie, być interesującym dla pięknej kobiety. Nie wiem, jak zacząć rozmowę, gdy chcę poznać kobietę. I to też dotyczy nie tylko, gdy chcesz poznać kobietę, ale też wiele osób pisze, że nie wiem, jak zacząć rozmowę, gdy dzwonię, albo nie wiem, jak zacząć rozmowę, gdy zaczyna się randka, jest początek randki. Niektórzy też potrafią zagadać i zacząć, wiedzą jak, co powiedzieć, ale nie wiedzą, co powiedzieć dalej, jak przejść z zaczęcia rozmowy do kontynuowania rozmowy dalej. Paniczny strach przed drętwą ciszą. Chciałbym fascynować sobą kobietę, aby mnie pragnęła i chciała zostać moją dziewczyną. To jest bardzo ważne, aby wzbudzić w kobiecie to coś, żeby ona cię postrzegała jako faceta, z którym chciałaby być. Niektórzy też przyznają, że nie mam poczucia humoru. Brakuje wam poczucia humoru czasami. Jestem raczej osobą cichą, nie jestem wygadany. I może wydaje ci się, że ja taki kiedyś nie byłem, ale uwierz mi, byłem taki. I ktoś mógł na przykład skomentować moją bluzę, a ja się czerwieniłem i nie wiedziałem, jak mam zareagować.
W moim życiu zbyt wiele się nie dzieje. Uważam, że nie mam o czym rozmawiać z dziewczynami. I tutaj to jest też bardzo częsty problem, ponieważ my też domyślnie interesujemy się grami, sportem, motoryzacją, siłownią i mamy inne zainteresowania niż kobiety, dlatego też się nam wydaje, że nie wiemy, czym je zaciekawić. Nie wiemy, co jest interesujące dla kobiet. Potrafią niektórzy podtrzymywać rozmowę, ale to ona bardziej koleżeńska i na tym tylko się kończy, że piszesz, że kobiety, które mi się podobają, nie dostrzegają we mnie faceta i są tylko taką koleżanką i z góry mi to mówią, że spotkanie będzie tylko koleżeńskie. Oraz jeszcze jest taki typ, gdzie widzę, że ktoś mówi mi na przykład, jestem całkiem wygadany, ale gdy dziewczyna jest ładna, naprawdę ładna i mi się podoba i mi zależy, to wtedy o wszystkim zapominam i gadam głupoty jak potłuczony. Także jest to też tutaj związane z pewnością siebie, o której też będę wspominał. Więc przejdźmy teraz do tego, jak to u mnie było, gdyż uwierz mi, ja wymyśliłem to sformułowanie konwersacyjny inwalida, ponieważ odstraszyłem kobietę na pierwszej randce w moim życiu, że już nigdy więcej nie chciała się ze mną widzieć i to była dla mnie trauma, to było dla mnie straszne. A zaczęło się to wszystko w taki sposób, że startowałem dokładnie z takiej samej pozycji jak ty, albo jeszcze gorszej, ponieważ byłem sobie na tym pierwszym roku studiów i miałem na drugim roku studiów, tak właściwie, ponieważ na pierwszym zakochałem się w przyjaciółce i ona olewała mnie przez dokładnie pół roku, albo nawet rok. Widziałem w jej oczach, że ona w ogóle nie patrzy na mnie jak na mężczyznę, że nigdy nie miałbym u niej żadnych szans. I miałem już te 21 lat, drugi rok studiów i chciałem w końcu mieć swoją pierwszą dziewczynę w życiu. Jakoś czułem taką potrzebę bliskości, rozmowy, jakiejś tej delikatności od kobiety, tej chodzenia z kobietą, ale byłem kompletnie nieudolny i nie wiedziałem, jak poznawać kobiety, jak z nimi rozmawiać, co je pociąga, a co nie. I nie zanosiło się, żeby to się zmieniło w najbliższym czasie. Byłem kompletnie nieudolny. Ale na swój sposób starałem się jakoś to zmienić, więc chodziłem przynajmniej na imprezy z tą moją przyjaciółką, w której się podkochiwałem, tak? Oraz z naszym wspólnym kolegą, żeby przynajmniej mieć jakichś znajomych. Myślałem sobie, że może przynajmniej będę poznawał jakichś ludzi dzięki tym znajomym, ponieważ oni byli z innego miasta. Ale niestety zawsze tańczyliśmy razem w kółku i nikogo nie poznawałem. Ale przynajmniej czułem się, że mam jakieś życie towarzyskie, że wychodzę gdzieś z domu, że nie jestem odludkiem, że nie jestem samotnikiem, że jakoś rozwijam umiejętności konwersacyjne i że coś robię w swoim życiu. I to mi dawało taką iluzję, że wszystko jest w porządku, że w końcu to wymyślę i jakoś to będzie. Więc pewnego dnia postanowiłem iść na imprezę sam. I spotkałem tam kolegę z liceum, który na parkiecie całował się z bardzo ładną dziewczyną. A koleżanka tej dziewczyny była sama, więc zacząłem z nią tańczyć. I ta koleżanka była naprawdę atrakcyjna, była szczupła, miała ładnie zaokrąglone piersi, była blondynką, miała niebieskie oczy, równe białe zęby, ładnie zadbane paznokcie i przytulała się do mnie, tańczyła ze mną. I tak tańczyliśmy przez 3 godziny. Czyli fizycznie naprawdę musiałem się jej spodobać. I to było troszkę desperackie, bo to było właściwie bardzo desperackie, że tańczyłem z nią 3 godziny, właściwie całą imprezę.
I nie dałem jej wytchnąć. I na końcu zapytałem się w bardzo taki nieudolny sposób, tutaj napisałem jak skończony idiota, o numer telefonu, ponieważ powiedziałem do niej na końcu coś w stylu. Powiedziałem jej tak. Ja już muszę iść, bo już idziemy do domu. Chciałabyś może mój numer telefonu? <laughs> A ona wtedy poprawiła mnie i powiedziała, hej, to chyba ty powinieneś chcieć mój numer telefonu. A ja, dobra, to daj mi swój numer telefonu. I ona wtedy mi go wpisała. I ja oczywiście też się zaczerwieniłem jeszcze, zanim się pożegnałem i no nie wracamy może już do tego. <laughs> I pomyśl sobie, że najgorsze było tak naprawdę dopiero przede mną. Najgorsze było dopiero przede mną, ponieważ ta dziewczyna nie zdawała sobie sprawy, co ją czeka na randce ze mną, tak? Więc co stało się przed randką? Oczywiście pisałem z nią przez kilka tygodni na gadu-gadu, ponieważ bałem się tak od razu zaproponować spotkanie. Myślałem, że to jest za szybko, że muszę jakoś ją przekonać do siebie, żeby się nie bała, że jestem jakimś kolesiem z klubu i myślałem, że przez gadu-gadu muszę zbudować relację. Blablabla. I tak przez 2 tygodnie pisałem o niczym, aż w końcu się przełamałem i umówiłem się z nią na zapiekankę. Napisałem na tym gadu-gadu coś tam tak bardzo naokoło, nie potrafiłem wprost powiedzieć spotkajmy się, tylko tak naokoło, że tam jest taka zapiekanka, że tam takie jest dobra knajpka, a ona no, że ciekawe, chciałabym spróbować i jakoś tak dała mi już taką oznakę, że jest gotowa na spotkanie. Spotkaliśmy się, poszliśmy na tą zapiekankę i wtedy prawdziwe schody, to była totalna masakra, ponieważ ta dziewczyna była piękna, tak jak powiedziałem, była piękna, jeszcze na tą randkę jeszcze lepiej, na tej randce jeszcze lepiej wyglądała, założyła sobie takie fajne kolczyki, miała też takie małe, zgrabne uszy, mi się podobały, te włosy blond, ta jasna cera, ta sylwetka była też wysoka, ponad 1,70 m i bardzo byłem zainteresowany nią i jednocześnie kompletnie zestresowany. Po prostu nie byłem w stanie normalnie myśleć, ani rozmawiać. Miałem zaciśnięte dłonie pod stolikiem, jak na rozmowie kwalifikacyjnej i cały czas je ściskałem, ponieważ nie wiedziałem, o czym za chwilę będę z nią rozmawiał. Nie wiedziałem w ogóle, jak rozkręcić tą rozmowę. Nie wiedziałem, co by ją interesowało. Była kompletnie obcą osobą, była z klubu. Myślałem sobie, że o czym ja z nią rozmawiać, co nas łączy, jakie mamy wspólne tematy. Miałem zupełnie inne myślenie, nie rozumiałem tego, że tak naprawdę o wszystkim można rozmawiać, ponieważ w ogóle się nie znacie, więc rozmawianie jest banalne, bo możesz zadać jej jakiekolwiek pytanie, a jeszcze o tym nie rozmawialiście. Ale wtedy nie wiedziałem, jakie pytanie. Nie miałem naboi, nie miałem żadnych technik, nie wiedziałem, jak rozmawiać, jakie tematy są interesujące, no nic nie wiedziałem. Nigdy nie byłem na żadnej randce. Na żadnej randce, ponieważ całe życie uprawiałem sport, chodziłem na treningi, rezygnowałem z życia towarzyskiego, potem w domu odpoczywałem i nie chodziłem na randki. I nie miałem nawet pojęcia, jak się zachowywać, ani o czym rozmawiać z dziewczynami, więc gdybym wiedział, jak doprowadzać do randek, to może bym i na nie chodził. Ale ja nie wiedziałem tego i czułem się zakompleksiony, niepewny, nieśmiały, więc w ogóle spychałem tą sferę mojego życia gdzieś pod dywan i unikałem tego tematu, nie przejmowałem się tym. Mówiłem sobie, dobrze, mam koleżanki, jestem zadowolony z tego, że mam koleżanki.
Jednak po iluś tam latach, tych 21 latach, stwierdziłem, że to jest do kitu, że ja już mam dosyć posiadania koleżanek i już serdecznie żygam tym, więc chcę coś zmienić w moim życiu i chcę mieć normalnie kobietę, jedną dziewczynę na stałe, a nie hordy koleżanek, które tak naprawdę, na które nigdy nie mogę liczyć. To jest bez sensu. Więc na tej randce, nie mając pojęcia, o czym rozmawiać, rozmawiałem z nią tylko i wyłącznie o jej studiach medycznych. Jedyną wiedzę, jaką wtedy posiadałem na temat rozmawiania z kobietami, pochodziła z takich książek jak Płeć mózgu albo Marsjanie i Wenusjanki. I jedyne, co się dowiedziałem z tych książek, to to, że jako facet musisz pozwolić się kobiecie wygadać i że musisz być dobrym słuchaczem i że najlepsi rozmówcy to najlepsi słuchacze i że oni tak pozwalają się drugiej osobie wygadać. Więc ja tylko słuchałem i słuchałem i słuchałem i zadawałem jej kolejne pytania. Ach, czyli aż tak ciężko na tej anatomii. A to zawsze jeździsz autobusami ze swoją książką do anatomii? Aha, to ile razy zdawałaś anatomię? Ale dużo. I taki wredny jest ten doktor. Aha. A nie można jakoś zmienić tego doktora, tylko koniecznie musi być on? A. No po prostu to było istne kalectwo, to było totalne kaleczenie rozmowy. To nie miało nic wspólnego z atrakcyjną rozmową, to nie miało nic wspólnego z flirtem, z chemią. Byłem totalnym inwalidą, nie miałem pojęcia, co czynię, byłem kompletnie niekompetentny. To był jeden wielki wstyd. To było dla mnie straszne, że nie wiedziałem, co mam robić. A najbardziej uderzyło mnie to, że na końcu spotkania, jak ją odprowadziłem pod klatkę schodową, to ona nawet nie spojrzała mi w oczy, tylko już podczas marszu zaczęła szukać kluczy w swojej torebce i następnie, kiedy zbliżaliśmy się do jej drzwi od jej bloku, to przyspieszyła kroku i powiedziała tylko to cześć i poszła, otworzyła szybko drzwi i uciekła i zniknęła. I nigdy więcej już się z nią nie widziałem, ona nigdy więcej nie odpisała na mojego SMS-a, nigdy więcej nie odebrała mojego telefonu. A samo to, żeby doprowadzić do tego spotkania, zajęło mi sporo czasu, ponieważ musiałem budować pewność siebie, pojechałem za granicę, żeby pracować, żeby się jakoś poczuć bardziej jak mężczyzna, podkochiwałem się w tej przyjaciółce, torturowałem się tą przyjaźnią z nią, dalej nie rozumiałem kobiet, już w liceum przecież uczyłem się w jakiś tam sposób z innych materiałów, jakichś psychologicznych, relacji międzyludzkich, ale to nic nie dawało. Więc miałem w końcu tą pierwszą randkę z piękną kobietą, a ona uciekła i nigdy więcej nie odebrała mojego telefonu. Byłem załamany. Stwierdziłem, że w takim tempie nigdy nie znajdę sobie pięknej kobiety i przyrzekłem sobie wtedy, że już nigdy więcej w moim życiu nie zanudzę żadnej kobiety tak, jak tą dziewczynę na mojej pierwszej randce. Że już żadna kobieta nie będzie cierpieć takiej nudy i tak niekompetentnego mężczyznę, który nie ma bladego pojęcia, jak zainteresować dziewczynę i o czym z nią rozmawiać. Że nigdy takie coś już się nie stanie w moim życiu. Nigdy! I tak zaczęła się moja transformacja. Kolejne kilka lat spędziłem na uczeniu się wszystkich możliwych technik konwersacyjnych, flirtu i droczenia się z dziewczynami i opowiadania ciekawych historii, abym już nigdy nie był drętwym rozmówcą. Nigdy więcej. Poświęcałem na to mój cały wolny czas.
Ciągle się o tym uczyłem i ćwiczyłem. I efekty, powiem Ci, że przyszły natychmiast, ponieważ to był taki szybki bandaż, który założyłem na tą swoją słabość, ale te efekty nie były wtedy regularne, ponieważ ja nie rozumiałem, co jest skuteczne zawsze, a co jest skuteczne czasami, a co zależy od tego, jak się spodobałem dziewczynie fizycznie, a co nie, nie rozumiałem, jak działa atrakcyjność. I to było takie bardziej strzelanie na ślepo, aczkolwiek widziałem już pozytywne zmiany bardzo szybko. I może jeszcze nie miałem wtedy dziewczyny, nie rozumiałem do końca, jak do nich zagadywać, wiedziałem bardziej, jak flirtować, jak prowadzić ciekawą rozmowę, jak się zachowywać, jakie cechy prezentować w rozmowie, a jeszcze nie byłem wtedy tak dobry w zagadywaniu do kobiet. Więc jeszcze byłem daleki wtedy od sukcesu, ale wiedziałem w końcu, o czym mam rozmawiać, miałem jakiś materiał do tego, wiedziałem, jakich tekstów używać, wiedziałem, jak je tworzyć. To było dla mnie wielkie odkrycie. Zauważyłem, że nawet koleżanki, które miały już od dawna chłopaka, zaczęły inaczej na mnie patrzeć, zaczęły flirtować ze mną, zaczęły sprawdzać to, czy ja jestem taki zabawny. I w końcu czułem się jak facet, a nie jak niemrawa łajza. To była naprawdę taka pozytywna zmiana w moim życiu, która dała mi ogromnie dużo satysfakcji. I to jest w ogromnym skrócie ta historia tutaj, którą Ci opowiadam. Ponieważ nie chcę Cię zanudzać moją historią, to nie chodzi tutaj o mnie. Chcę, żebyś zrozumiał tylko to, że ja rozumiem Twoje problemy, że ja też tam byłem, że ja to przeszedłem, przeżyłem, zmieniłem się i teraz chcę Ci dać najlepsze rozwiązania. Więc a propos najlepszych rozwiązań, chcę Ci dać moją najlepszą, najbanalniejszą i najskuteczniejszą technikę na drętwą ciszę, która jest w stanie uratować Ci nawet 45 minut rozmowy, jeżeli dobrze to rozegrasz. A więc zadaj jedno z trzech wykutych, interesujących pytań. Tak, ponieważ na początku wszelkiego rodzaju wykute pytania, jakieś techniki, to owszem, to są pewnego rodzaju kule, to są pewnego rodzaju boczne kółka w rozmowie, ale dzięki nim masz materiał, masz naboje, żeby coś zrobić, zadziałać. I nie jesteś w stanie zapomnieć trzech prostych pytań. Żaden stres nie jest w stanie pozwolić ci zapomnieć takich rzeczy. Więc jak wykorzystać tą technikę? Gdy zapadnie drętwa cisza, albo czujesz, że zaraz zapadnie, to powiedz wtedy do dziewczyny coś w stylu: wiesz co? Mam do ciebie pytanie. Jestem ciekaw, co mi powiesz. Dziewczyna wtedy się zaciekawi, to też buduje taką ciekawość, napięcie, antycypację, ona czeka, co ty teraz jej powiesz, może to będzie coś prywatnego, jakieś trudne pytanie. I następnie dziewczyna zapyta, tak, no, co takiego? I zadaj jedno z trzech kreatywnych pytań. Nazywam to kreatywnymi pytaniami, ponieważ są one otwarte i skłaniają dziewczynę do myślenia, do jakiejś refleksji, uruchamia to jej wyobraźnię. Pierwsze pytanie, bardzo dobre, brzmi tak. Co byś zrobiła, gdybyś wygrała 1 000 000 złotych? I jest to ciekawe pytanie, ponieważ dzięki temu dziewczyna uruchamia jakby tą część w swoim mózgu odpowiedzialną za marzenia i ci mówi, co by chciała zrealizować i już da ci materiał wtedy do rozmowy i cała rozmowa gładko pójdzie dalej i będziecie mogli opowiadać o tym. I miej także przygotowane swoje własne odpowiedzi na te pytania, jakieś krótkie, proste, co byś zrobił, gdybyś wygrał 1 000 000 złotych.
I wtedy możecie zacząć dyskutować o tym. Z tego można też przejść na totolotka, czy kiedyś próbowaliście grać, może czy wygraliście kiedyś jakąś nagrodę w jakimś konkursie, czy cokolwiek wygraliście, to już tworzy całą sieć kolejnych tematów. Drugie pytanie, które uruchamia wyobraźnię, jest ciekawe i inne, które rzadko kobiety słyszą, to jakie zwierzę najlepiej odzwierciedla twoją osobowość? I to też dziewczyna wtedy musi zastanowić się, pomyśleć, jakie zwierzę, tak? Często jeżeli w jakiś sposób się jej podobasz, to ona powie coś zabawnego, coś abstrakcyjnego, na przykład powie, że chomik albo że królik, powie coś takiego głupiutkiego, żeby cię rozśmieszyć. I ty również miej przygotowaną jakąś zabawną odpowiedź, na przykład, że koń, albo że osioł, bo jesteś uparty. Nie pokazuj od razu, jaki jesteś super, nie chwal się tutaj, nie musisz mówić, że jesteś lwem albo orłem, tylko powiedz coś takiego prostego, banalnego, żeby ją zbić z tropu, żeby ją zaskoczyć. I trzecie pytanie, które warto zapamiętać, bardzo dobre, to kim chciałaś zostać jako mała dziewczynka? Jest to genialne pytanie, ponieważ jeżeli kobieta inwestuje w rozmowę i coś opowiada ci od siebie, to wtedy ona bardziej pamięta później tą rozmowę z tobą, ponieważ ma w głowie te obrazy, które sobie wyobrażała, kiedy ci opowiadała o tym, co ci opowiadała. Mam nadzieję, że za bardzo nie zamieszałem, ale że rozumiesz, że jest ten mechanizm inwestycji. Im bardziej ktoś inwestuje w rozmowę, tym bardziej coś oczekuje z tej rozmowy. Więc jeżeli ona opowie ci, kim chciała być jako małe dziecko, to będzie lepiej cię pamiętać. Będzie pamiętać jako gościa, który naprawdę okazał jej szczere zainteresowanie, chciał ją poznać i zadał jej kreatywne pytanie. Nie pytanie w stylu, hej, gdzie pracujesz, lubisz swoją pracę, tylko to jest ciekawe pytanie o marzenia też i bardziej się dziewczyna się otwiera. Ja bardzo lubię zadawać to pytanie, więc te pytania możesz wykuć na blachę po prostu i to wyeliminuje tą panikę, to wyeliminuje ten stres, że skończą ci się tematy, że teraz stracisz zainteresowanie, że skończy się rozmowa i że wszystko klapnie. Nie, powiedz sobie spokojnie, ja jestem przygotowany, ja mam tajną broń, mam te trzy pytania przygotowane, których się nauczyłem i gdyby zapadła drętwa cisza, to ja wiem, jakie mogę zadać pytanie. I jakoś tak ożywić dziewczynę, ożywić rozmowę, zmienić temat. I to są ciekawe pytania, ponieważ one nie są związane z codziennością, one nie są nudne. Także używaj ich do woli. Mnie one naprawdę ułatwiły panowanie nad tym stresem przed drętwą ciszą i świetnie zapychały wszelkiego rodzaju przestoje w rozmowie i można je używać dosłownie zarówno kiedy na uczelni rozmawiasz, jak i na pierwszej randce, jak i podczas rozmowy zapoznawczej. Używaj ich do woli. Powiem Ci, że chcę Ci dać moje najlepsze rozwiązania i w kolejnych nagraniach powiem Ci jeszcze dodatkowe techniki prowadzenia interesującej rozmowy i chciałem Ci powiedzieć, dlaczego to wszystko dla Ciebie przygotowałem. Po pierwsze, nie chcę, żebyś tracił szansę na zwrócenie na siebie uwagi pięknej kobiety. I wiem, jak to boli i jest to okropne, kiedy rozmawiasz z kobietą i ona Ci się podoba, chciałbyś jakoś zwrócić jej uwagę na siebie, poflirtować z nią, rozśmieszyć ją, ale nie wiesz jak, nic nie działa, czujesz, że toniesz, czujesz, że ona rozmawia z tobą jak z kolegą i tak jest od samego początku rozmowy. Nie potrafisz obudzić w niej tego flirtu, tej takiej strony zabawowej. Ona myśli, że tobie chodzi o rozmowę koleżeńską, o rozmowę formalną, że ty jesteś tylko jakimś tam facetem, który udaje, że chce być kolegą. Nie ma tej iskry. I nie chcę, żebyś tego więcej odczuwał. I tak samo nie chcę, żeby kobiety były torturowane nudnymi rozmowami z facetami, którzy nie wiedzą, jak z nimi rozmawiać. I mi naprawdę było przykro, bo ja nie chciałem, żeby ta dziewczyna po pierwszej randce ze mną, żeby ona zmarnowała w taki sposób czas i żeby nigdy więcej nie chciała mnie widzieć na oczy. Mimo to, że się jej podobałem fizycznie, bo przyszła na randkę, na dyskotece ze mną tańczyła, ale po tej randce miała mnie dosyć. Po prostu nie zdawała sobie sprawy, <laughs> z jakim po prostu facetem się umówiła, który nie wie, jak rozmawiać. Ona została oszukana i ja nie chcę, żeby kobiety rozczarowywały się rozmowami z nami. Chodzi o to, aby obie strony były bardziej zadowolone. Kobiety się starają dla nas i stroją się każdego dnia, więc my zróbmy też coś dla nich i bądźmy ciekawymi rozmówcami. I nie chcę, żeby ktokolwiek cierpiał taką niemoc, jaką ja kiedyś cierpiałem. Ani nie chcę, żeby ktoś robił z siebie głupka, udawając kogoś, kim się nie jest, ponieważ niektóre teksty, które widziałem w internecie nieraz, typu na przykład dziewczyna się pyta, masz dziewczynę? A ty wtedy mówisz, widzisz te wszystkie kobiety dookoła? A ona tak. A ty mówisz, one wszystkie są moje. I to jest troszkę aroganckie i tak naprawdę to nie jest żaden tekst na podryw, to nie jest nic zabawnego, to nie jest nic ciekawego. Ja nie wiem, jak w ogóle można takie teksty stosować i stosowanie takich tekstów, ponieważ takie też testowałem, nie dawało mi dobrych efektów i przy okazji czułem się jak głupek. I nie chcę, żeby ktokolwiek po prostu stosował coś, co jest nieskuteczne. Chcę ci dać coś dobrego, coś szczerego, coś, co zadziałało dla mnie, dla moich czytelników, dla moich kolegów, których tego uczyłem i chcę ci to wszystko przekazać. W następnym nagraniu wyjawię Ci dwa najważniejsze czynniki, które decydują o tym, czy zdobędziesz zainteresowanie kobiety, czy nie. Czy ona da Ci numer i przyjdzie potem na spotkanie, czy nie. Czy przyjdzie na kolejne spotkanie, czy nie. Jeżeli któregokolwiek z tych dwóch czynników zabraknie, to wtedy dziewczyna albo nie będzie zainteresowana tobą w taki sposób jako facetem, albo nie będzie ci ufała i będzie się ciebie bała. Dlatego obydwa czynniki omówię dokładnie, są one bardzo, bardzo ważne. Dlatego obserwuj swoją skrzynkę e-mail w ciągu najbliższych paru dni, ponieważ materiał będzie naprawdę dobry. I mam nagrodę za najlepsze komentarze do każdego nagrania. Napisz w komentarzu, jaka była twoja najbardziej drętwa randka w życiu. Opisz, jak ciężka była ta rozmowa, jak ona była nudna, jak nie potrafiłeś złapać jakiegoś wspólnego kontekstu, jak się czerwieniłeś, jak ta dziewczyna widziała, że ty się męczysz. Opisz to, jak to kiedyś przeżyłeś, jakąś swoją historię, ponieważ najlepszy komentarz pod tym nagraniem wygra darmowy dostęp do mojego nadchodzącego wideokursu konwersacji. Dlatego warto komentować, zaangażować się i opisać najbardziej drętwą randkę i najbardziej drętwą rozmowę, jaka się przytrafiła. Może ona nie była na randce, może była w jakiejś innej sytuacji. Jestem ciekaw, będę odpowiadał, dlatego obserwuj swoją skrzynkę e-mail i w następnym nagraniu wyjawię Ci dwa najważniejsze czynniki, które decydują o tym, czy zdobędziesz zainteresowanie kobiety, czy nie. Pozdrawiam Cię serdecznie, do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Paweł Grzywocz.